Siema widzowie, w kolejnym odcinku i dziś zagramy we FNAF Tower Defense. No i jak widzicie na moim pasku <laughs> znowu kolejna jednostka się nowa pojawiła. Tym razem z Halloween. No i no jest bardzo mocna. Ja nie rozumiem mojego szczęścia. Jak ja wczoraj dosłownie, jak się zaczął Halloweenowy update, ja go wydropiłem. I też wcześniej właśnie, jak nagrywałem showcase'a Circus Baby, to też właśnie nawet wam <laughs> mówiłem we wcześniejszym odcinku. I jeszcze wczoraj udało mi się wydropić inną rzecz, tylko że na innym koncie, bo sobie na dwóch kontach farmiłem. O taką fajną rzecz. Jack O Endo, czyli... A nawet wam pokażę. To jest niemożliwe. Moje szczęście to jest, kurde... Dobra, teraz idźmy... No. Chcę pokazać, jakie są na to szanse. Na Sekreta są takie szanse i na Nightmare'a są takie szanse, ale jak to jest niemożliwe. I teraz jeszcze będziemy robili kolejny opening, bo mam dużo, dużo, dużo słabych jednostek halloweenowych. Dlatego je pousuwam, bo mi są niepotrzebne. 4, 7. Już! Zobaczcie, ile zarobiliśmy. A to dopiero początek, bo tutaj są jeszcze epiki i tak dalej. No i teraz jeszcze to. Okej. Dobra. I teraz zróbmy opening. Dobra. Te mityki to one są... Bardzo mała szansa na nie jest, w sensie bardzo duża szansa na nie jest to akurat nieważne. 4 mityki. Spoko. Dobra. Już połowę hajsu wydaliśmy. I póki co to nic. Słabiutko, słabiutko. Kurde. Jeden mityk. O, shiny, ale to akurat mam dużo shiny. Widzowie! Nie, widzowie, nie, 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 dobra, nie, ja już jestem spełniony na całe życie. Drugi? I to jeszcze na The freaking god. Jezus Maria. I jeszcze nam zostało 2000. Co jest? I kolejny shiny. Okej. <laughs> Tego to się nie spodziewałem. Ja myślałem, że nic nie dostałem. Ale że Dreadbear? Nightmare kolejny? O, Shiny Record Bonnie. Ej, dobra, nie, to się nie dzieje. To jest pewnie scam. Nie, ja jeszcze, jak skończę to otwierać, to... Boże święty! Dobra, nic, ale to akurat było... Drugi? Co? Okej. Jakbyście teraz widzieli moją reakcję. Okej, czyli... O, 7000 osób to ma. To ja idę go sprzedawać, kurde. Ale kurde. Dobra, to teraz mnie moi koledzy jeszcze bardziej znienawidzą, bo... Kurde. Jak ja wydrobiłem jednego tego Dreadbeara, to w ogóle mnie znienawidzili, a teraz jak <laughs> kolejnego wydrobiłem. Dobra, Wither to będzie dobre na tej jednostce, bo ona szybko bije i dużo bije. Ale że co? Dobra, ja nie wiem. Moje szczęście jest jakieś inne. <laughs> Co jest? Jak coś widzę, to jest zawsze taka mam reakcja, ale jeszcze na odcinku nie muszę wam screenów pokazywać. I tyle dobrego, że nie muszę wam screenów pokazywać. Kurde, orzeszki. Okej, czyli znowu dokonałem czegoś najlepszego. Jej. O Boże. To jest szczęście, czy to jest nieszczęście? Ja nie wiem. Ja po prostu nie wiem. Dobra, właśnie ten Nightmarion jest za mocny. Szczególnie na takie początki, jak z tego trybu na przykład. To on jest za mocny. A ja mam autoskipa, okej. Dobra, postawmy go. Kurde. To jest silny. W sensie nawet nie mogę zobaczyć, ile on bije, bo oczywiście. Musimy już wybierać Nightmarion przez chwilę. Dobra, jak szybko bije? Ty, dobry jest. Dobry, dobry Nightmarion.
Nie, ja nie lubię zdechłych krzewów, bo one się nie wywalają. Coś to jest dobre, jak się nie wywalają. Okej. Jakby ja tego nie testowałem. Ale Dreadbear to już testowałem. No. Przepraszam, widzowie, ja musiałem. Ale okej, dobra, czyli jeśli chodzi o zaliczenie wszystkich jednostek Halloweenowych, to zaliczone. No i tak się prezentuje Dreadbear. Dużo bije, ma nawet spory zasięg, oczywiście z boosterem. No wolno bije, to jest akurat słabe, ale ma AOE. Jakby takie podpalanie, ale to podpalanie chyba nie działa. <laughs> I zobaczmy, czy tylko te jednostki halloweenowe poradzą sobie z całą jakby rozgrywką. Tylko z boosterami. Dobra, potem, jak to wygramy, jeszcze zrobimy test, czy wszystkie jednostki halloweenowe dadzą sobie radę. Na pewno sobie dadzą, bo one są mega silne w są. Ale okej, czyli on bije 5000, czyli 15 tysięcy plus 30 tysięcy, okej, czyli 45 tysięcy razem bije. No, bardzo dużo. Jeszcze mogę sobie takiego Nightmare Johna dodać i tak dalej. No i teraz zobaczmy, jak bardzo szybko umrze. Aha, on jest zniszczony w sekundę. Okej. Back to lobby. I weźmy wszystkie halloweenowe jednostki. Bez boosterów może. A może taki Endo by się przydał w sumie. Endo i Plushtrap by się przydali. Dobra. No to zdejmijmy to, to i to. <laughs> Z tym to ja się nie spodziewałem. Dobra, weźmy w sumie nawet Shiny, bo będzie mocniej bił. Weźmy każdego Shiny. Okej. To wszystkie Halloweenowe jednostki. No bo nie będzie Endo Boostera, ale dobra. Jeszcze tylko brakuje Jacko Endo Shiny i Dreadbear Shiny. I będą wszystkie Halloweenowe jednostki w wersji Shiny. A jeszcze chcę zobaczyć mój indeks. Units.
No i jest! Ogólnie to ja miałem o wiele więcej Nightmare'ów. Miałem prawie wszystkie Nightmare'y, tylko akurat miałem je zanim w ogóle ten dodali indeks, dlatego się nie zaliczyło i to jest akurat smutne. No, ale tego to ja się kurczaczki nie spodziewałem. To jest niemożliwe, <laughs> że ja wydropiłem kolejnego. Właśnie, albo dobra, nie. Potem też może spróbujemy ten raz chociaż dostać taką fajną też jednostkę, która była dodana na Endlessie, bo jest nowy Endless Halloweenowy. Dlatego też trzeba trochę zagrać. Dobra, to jest wszystkie jednostki Halloweenowe versus Nightmare. Okej, to chyba od razu tak na początek Dreadbear będzie dobry. No, bije około 6000. Może sobie 3 sekundy może tak się, ale dobra. Dobra, i teraz już bije szybciej. No ile hajsu się zarabia, no i to mi się podoba. Dobra, już jest na maksa pierwszy Dreadbear. Teraz drugi Dreadbery, Dreadberyk. Freeberyk. I trzeci teraz na maksa. Dobra, trzeci na maksa. To jest jeszcze ten Jaco Endo. Jakby te jednostki są bardzo mocne. W porównaniu do innych eventów to no są bardzo mocne. To jest Halloween versus Nightmare. Ta Chica też jest silna. Myślałem, że słabsza. Chica jeszcze nie postawiłem. O, bo tych Balloon Boyów, tak. O, teraz. Jak? Aha, okej. Dobra, czyli Prawo. Okej. Dobra, czyli taki fajny odcinek. I wydropiłem kolejnego Dreadbeara i zrobiłem showcase Dreadbeara i Jacko Endo, w sumie wszystkich jednostek halloweenowych. No to a ja nadal nie mogę uwierzyć w moje szczęście. Jakim w ogóle prawem ja... A, dobra, nie można. Ale jakim w ogóle ja prawem to wydropiłem? To jest niemożliwe. Dwa Dreadbeary. No, ogólnie to trochę się ściąłem. Nawet to Circus Baby sobie zdejmę i założę może Jack Endo. Albo nie, w sumie to Circus Baby jest mocniejsza, bo jest chyba tańsza i no więcej robi. I Shiny Plushtrapa. No, <laughs> to jest chyba mój najszczęśliwszy odcinek. Jak mówiłem, że mój najszczęśliwszy odcinek to jest to, jak odblokowałem Anime Dude'a, to prawda. <laughs> Dobra, jeszcze taki opening zwykłych skrzyneczek. Jeszcze może szybko na Endlessa zajdźmy. A no tak, ja nie usuwam zwykłych Fredych. Zapomniałem. No bo na Endlessie się nawet dużo zarabia. To więc idźmy zobaczyć. A jeszcze może mamy jakieś coś tutaj do odebrania? Nie. Niestety nie. <laughs> Kurde, ja tak chcę tego Clown Trapa, bo on jest chyba mocny, ten Clown Trap. Ja właśnie nie wiem, czy on jest mocny, czy on jest średni. Okej, czyli mam dwa Dreadbeary. Okidoki. Oj. No super, wywaliło mnie. O kurde. Okej, czyli moje szczęście jeszcze nie odeszło. O mój Boże. Okej. O, Nawet ta muzyka jest spoko. Właśnie ja na ten prezent poluję, bo tutaj jest nowy, nowa jednostka. Nowy Scarecrow Foxy. I on chyba nawet jest mocny. Oj. No sorry. Dobra, wal się. Ogólnie na ten tryb to najlepszą startową jednostką jest chyba Burger Guy, bo no kosztuje 6, nawet sporo bije. Dlatego to jest chyba najlepsza startowa jednostka na ten tryb. No i można też jeszcze postawić. Ja w ogóle ostatnio się dowiedziałem, że można tutaj jednostki stawiać, dlatego nawet całkiem spoko odkrycie. Oczywiście jest tylko 400 pewnie. Zmieści się, czy się nie zmieści? Chyba się zmieści. Nie, nie zmieści się. Chociaż czy dostaniemy prezent za pierwszym razem? No fajnie. No. No już chyba w tym odcinku nie będę miał takiego szczęścia. No już w sumie nie miałem dużo szczęścia, bo wyrobiłem Dreadbeara, na którego jest szansa 1 na 10 tysięcy. To więc to jest niemożliwe wydropienie go, bo w ogóle to jest trochę bez sensu, bo otworzyłem, maksymalnie otworzyłem z 300 skrzynek jakoś tak. Wydropiły mi dwa Dreadbeary i jeden ten Dracoinder. To się trochę nie opłaca. O kurde. W ogóle to jest chyba najlepszy update w tej grze, bo Dużo się dzieje. W sensie dla nich to już się mało dzieje, bo już każdy tryb przeszedłem, ale dopiero wyszedł na Halloween to. Dawno przeszedłem cały tryb. Lubię te Pokémony, jak się nazywają. Te Rotten Foxy mnie tak dziwnie łażą. Trochę myślałem. Tak dziwnie biegają bardzo. Okej, to był Rotten Foxy. O! Ten też zaraz powinien wyjść. Chyba. Coś tylko stąd wyłażą i stamtąd, stąd nie chcą. O! Oni tak dziwnie biegają właśnie. By mieli, ale by nie chcieli. Tak trochę śmiesznie wygląda. Krzyk prawie zginął. Też prezent jest taka sama jak na tego, jest taka sama szansa jak na tego. Na Jack-o'-lantern. Tylko nawet całkiem spora jest. Ile bije ten It's Me? A, tak średnio. To się na 10 tysięcy bije co sekundę, ale... A no tak. Przecież nie mam ventów, sprzedałem, dlatego bije mniej. Czy tutaj by się zmieścił ten Dreadbear? Raczej nie. Ten Circus Baby już się chyba mógł zmieścić. Nie, jednak nie. Okej. To postawię tutaj. W ogóle się nie zmieści ten Dreadbear. No i już 1000 pyk. Bardzo szybko. To jeszcze zrobimy drugi opening. Tylko taki o wiele mniejszy już. Bo już nie Będziemy mieli tak dużo hajsu jak wcześniej. A w sumie szkoda. Może taki drugi Dreadbear by dropi. Dzisiaj trzeci już. No byłoby to ogólnie spoko. Oj, teraz Dreadbear versus Dreadbear. I Cursed Dreadbear zginął 60. Okej. Czy tutaj się zmieści kolejny Dreadbear, czy będziemy gdzieś innym zdobyć? Dobra, czy będzie się nie da się tego zdobyć. I głupie świeczki. Dobrze, te świeczki nie da się ich zdobyć. To jest takie słabe te potwory. Jak oni od razu giną. Od razu wypróbują. No chyba, że później, no to już idą jakieś gaje, kurde, Endo i jakieś gaje kurde. To jest niemożliwe do zabicia, bo im cały czas HP wzrasta o jakieś 30 tysięcy co jedną falę. Ale im się animacja psuje. To jest słabe. Szczególnie temu Toxic Bonniemu. Nie wiem czemu, ale zawsze jak gram, to mi się animacja psuje ogólnie. No i nie ma prezentu, szkoda. O właśnie no. O temu się co jedną falę tak HP wzrasta, że to jest niemożliwe do zabicia w ogóle. Okej, w sumie jak wyjdzie ten następny sezon, to też będzie spoko. Bo sobie zamiast Circus Baby wezmę tego Ennarda. Jestem tak bardzo ciekawy Ennarda. Ile on będzie w ogóle bić, czy będzie mocny, czy będzie taki średni. Mam nadzieję, że będzie mocny.
Ile oni mają HP? Nie no, mają tysiące. Ile? No, 210 tysięcy. To i tak mocno, bo nie giną od razu. To trochę słabo, że nie giną od razu. Może taki gifcik jeszcze jeden wpadnie. Na odcinku sobie bym otworzył. Proszę. O Jezu. Co ja muszę zrobić? Jeszcze kolejny plusztrap. No nie. Jakby możemy tylko raz oberwać, bo zaraz tak zginiemy po prostu. Się zginiemy. Chico. Bądź grzeczny i wydrop prezent. Proszę cię. Proszę, wydrop prezent. Na odcinku, żeby było fajnie. Wydrop. Proszę. Bo ja zaraz spadnę w dół. Jak on w ogóle wychodzi? I wydropiła? Nie wydropiła. Super. W sensie nie super. W sensie źle. I mi się jeszcze to HP odradza. Dlatego nienawidzę ten Decayed Freddy. Nie mi się wolno HP odradza. A może nam bije mój rekord, czyli 80 fala? Bo ja w ogóle grałem z jednym z najmocniejszych osób w grze całej. Chłop miał 13 tysięcy winów. I miał kurde jakieś Shiny Vengeance, Valkyrie Chikę, w sensie Valkyrie Prime i tak dalej, kurde. Miał Shiny Vengeance, Anime Dude'a, tego co wam właśnie pokazywałem wcześniej. No, miał najmocniejsze jednostki w grze dosłownie. Doszliśmy do 82 chyba fali. Jakoś tak. Nie, 75. 75. Tylko, że zmega mi się troszkę dalej. Byłoby fajnie. No, że się nie uda, dobra. Ci mnie rozjadą. Chociaż, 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 chociaż. O, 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 o. Nie, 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 proszę nie. O, dobra. Czyli na tej fali nie zginę. W sensie może na tej zginę. Dobrze, jeżeli był tylko 2D Freddy. Decayed Freddy, aż tu idzie. To ja zginę. No, szkoda, szkoda. Szkoda, że nie udało się trochę dalej, ale dobra. Nie będę narzekać. Dobra, teraz back to lobby. I otwórzmy ostatni Jest 20 giftów, w sensie giftów, skrzynek. Ile mamy dusz? Dusz mamy 436. Dużo, dużo, dużo. Jeszcze. Ty kurde, jakim cudem my mamy więcej niż... A chyba w grze jeszcze się weekend nie skończył. Dobra. Okej. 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 Nic nie dropi. No bo i tak już nie musi nic wydropić, bo już jestem spełniony i tak. I teraz ostatnia pojedyncza. No i nic. Dobra, i tak już nic nie musi wydropić. No i dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i suba. No i cześć.